Żyjemy w XXI wieku, gdzie dążymy do tego, aby wszystkie produkty posiadały określone parametry. Nie inaczej jest z suknem bilardowym czy snookerowym, o których często słyszymy, że są szybkie lub wolne. Lecz co to oznacza? Krótko mówiąc, jest to odległość pokonywana przez bilę przy stałych, określonych warunkach na różnych suknach. A jak to sprawdzić? W tym celu można posłużyć się zestawem przyrządów pomiarowych służących również do sprawdzania wypoziomowania stołów. Uruchomiliśmy porównywarkę szybkości sukien. Zapraszamy do współpracy poprzez dokonanie pomiarów przy użyciu przyrządów z serii Brizon V. Karta pomiarowa znajduje się na następującej stronie. Z góry dziękujemy za przesłane wyniki.